Dzisiaj zrobię podsumowanie odzyskiwania ogniw z baterii, które kupiłem. Kupiłem je na Allegro, e, wyglądały kształtem, przypominały te baterie od hoverboarda. E, I tak, te ciemno-niebieskie e, baterie były z, znaczy ogniwa były z baterii, która była najbardziej rozładowana, praktycznie do zera. E, w sumie ogniwa też były najbardziej rozładowane. E, to było średnio rozładowane, przyczyną e, było to, że kilka ogniw było całkowicie padniętych, średnia ogniw wyciągniętych było coś koło trzech voltów, trzech sakiem. To było najbardziej rozładowane, też tak samo kilka ogniw było trzaśnięte, więc dlatego e, tak wyszło. E, I o co chodzi? E, z tych ogniw, z tej baterii, te ogniwa e, okazały się po mierzeniu pojemności, że mają tysiąc, tysiąc sto. E, tak samo te. Te mają więcej i w sumie jako jedyne mają oznaczenia na sobie dwa tysiące miliamperogodzin i to by się mniej więcej zgadzało. Są trochę zużyte, więc średnio wychodzi tam tysiąc osiemset do tysiąc dziewięćset. I co ciekawe, te ogniwa są z tej baterii, które miały tego innego B M S-a, nie tego płaskiego całkowicie, tylko ten B M S był w środku, który sobie zostawiłem. To chyba też ciekawa sprawa do testowania będzie dla mnie. I tak, V G sześć, ile tych ogniw wyszło? No bo tych ciemno-niebieskich wyszło tyle, fioletowych wyszło tyle, jasno-niebieskich mniej więcej tyle samo. Jak z każdej baterii wyciągnąłem po dwadzieścia ogniw, no to nie wiem, ze dwa ogniwa średnio niech będzie, że były do odrzutu. Chodzi, chodzi o ich pojemność. Nie nadają się absolutnie do tego, co chciałem, czyli do mm, hulajnogi, żeby zwiększyć pojemność baterii, którą mam w hulajnodze. No bo tysiąc sto, umówmy się, nawet, nawet to, no, myślałem, że to będzie najgorsze, dwa tysiące. To też jest bida. A poza tym przy tak zjechanych bateriach, no nie wiem, czy one by uciągnęły cztery ampery ciągłego prądu, czy trzy. No bo w tej chwili mam pakiet dziesięć S trzy P, czyli trzy są um, równolegle, tak, równolegle, więc jak hulajnoga ciągnie piętnaście, no to jest po pięć na ogniwo, jak dołożę jeszcze jedno, no to piętnaście na, na cztery, no to będzie e, trzy i pół, no nie będzie w zaokrągleniu cztery um, ampery i wątpię, żeby one utrzymały to, więc w sumie te wszystkie ogniwa pójdą na jakiś może powerbank, gdzie nie będzie z każdego pojedynczego ogniwa ciągnięty duży prąd naraz. A tutaj zrobiłem sobie takie podsumowanie. Um, Tutaj mamy niebieskie ogniwa. W sumie nie wszystkie są zmierzone, bo tak e, po czasie dopiero wpadłem na pomysł, żeby sobie zrobić jakiś arkusz kalkulacyjny, który będzie wszystko podliczał. E, tutaj są e, pojemności ładowania tych fioletowych. E, no i tutaj tych e, jasno-niebieskich, które okazały się być najlepsze i mieć e, no, prawie swoją nominalną pojemność, więc może z nich zrobię oddzielny jakiś powerbank. Podejrzewam, że najdłużej mi posłużą. No i podsumowanie finansowe. Koszt wyszedł mi sto osiemdziesiąt złotych za trzy baterie łącznie z wysyłką. Odzyskałem pięćdziesiąt cztery baterie. Może się jeszcze zmniejszyć, ponieważ po leżakowaniu mogę wywalić parę kolejnych, które bardzo stracą voltów. Jak na tą chwilę średnia cena wyszła trzy trzydzieści trzy, z tym, że tych lepszych, czyli tych jasno-niebieskich wyszło siedemnaście, czyli cena za sztukę wyszła dziesięć złotych, licząc, że tamte inne w ogóle się nie nadają. Z tym, że chyba zostaniemy przy cenie trzy trzydzieści trzy. Te ogniwka wszystkie pójdą do jakiegoś powerbanka, nawet co do tych, które są najlepsze. Nie mam zaufania, że wytrzymają prąd większy niż cztery ampery lub równy cztery amperom rozładowania, czyli do hulajnogi się nie nadają. Do jakiegoś powerbanka, który nie będzie ciągnął dużo prądu na raz. Mogą być w sam raz. Więc no niech będzie. Weźmy cenę pomiędzy tym a tym trzy i pół, sześć. Niech będzie sześć złotych za sztukę. To wszystko tak brane z kosmosu, a tutaj jest żywe. Na przykład udało mi się wyrwać za sześć złotych za sztukę dwadzieścia takich ogniwek. To są L G-ki. Sprawdzałem ich pojemność i wyszło trzy tysiące, więc genialnie. I one mają prąd rozładowania pięć prąd, amper prądu stałego, dziesięć w piku przez dziesięć sekund, więc jak najbardziej się nadają do rozbudowy pakietów hulajnogi. W tej chwili mam pakiet dziesięć S trzy P. Jak zrobię cztery P, no to prąd rozładowania będzie cztery ampery zamiast pięć ciągłego, czyli na V-Maxie, jak będę jechał. I nie opłaca się bawić w takie rozbiórki, moim zdaniem. Chyba że do budowy powerbanków, do urządzeń wysokoprądowych typu hulajnoga, która potrzebuje duż-, poboru dużego prądu na raz. Lepiej jest kupić sobie od kogoś sprawdzoną pojemność i kupować takie, które mają wysokie prądy rozładowania. Zrobiłem sobie już nawet taką listę ogniw tutaj, które satysfakcjonują mnie a propos prądu rozładowania, czyli mogę spokojnie wsadzać do mojej hulajnogi.
I to są ich pojemności. Oczywiście najchętniej bym brał te jak najbardziej pojemne, z tym, że chodzi też o cenę. Te ogniwa, jak sprawdzałem, można je wyrwać między sześć a dziesięć złotych za sztukę. Więc wracając do kosztów tego, chyba się opłaca jednak bardziej kupić um, od razu to, co się chce, a nie mieć taki zestaw ogniwek, z którymi nie wiadomo co zrobić, chyba tylko powerbank. Um, zabawa była fajna, dużo się nauczyłem, um, jak rozładowywać, sprawdzać pojemności. Um, teraz jeszcze może się nauczę, jak zrobić sobie powerbanka. Czy bym jeszcze raz taki zakup zrobił? Nie. I przestrzegam Was też. No chyba, że właśnie budujecie sobie jakieś powerbanki, no to naprawdę mm, w sumie wychodzi trzy złote za sztukę. Z tym, że pojemnościowo patrząc trzy złote, jak te mają tysiąc sto, no to yy, te, które kupiłem, poniżej yy, trzech tysięcy są pojemności, więc trzy razy tyle, więc ta jedna bateria to jest tak jak trzy T. Więc wychodzi tak czy siak drożej, jeszcze plus kupa zabawy, nie licząc powiedzmy nawet głupiego prądu do rozładowania, naładowania tego wszystkiego i waszego czasu. Więc odradzam. No chyba że macie dostęp praktycznie za darmo do takich rozwalonych albo niedziałających pakietów baterii. Nie wiem, dziesięć złotych za taką baterię, no to jest, jest wtedy opcja, żeby sobie trochę się pobawić, odzyskać, zamiast wywalić do kosza na śmieci. Ale jeżeli macie jakiś konkretny projekt typu um, hulajnoga lub coś innego wysokoprądowego, odradzam. Nawet w sumie do budowy powerbanka, no to chyba wolałbym kupić konkretną pojemność, bo ten powerbank będzie mniejszy, lżejszy i tyle.